Szanowni Państwo, Eliza, jak myślisz, kto w Polsce rządzi?
Mm, krasnoludki, ufoludki, e, Marsjanie, Niemcy, Japończycy, e, Żydzi, masoni, e, zdobywcy krzyża.
Żydzi. Zdobywcy krzyża. Badałem to cały ostatni tydzień i tak sobie prześledziłem i yy, no polityka to polityką, ale media, ale publicystów, ale sportowców. Proszę Państwa, w Polsce rządzi i napędza biznes show biznesowo-polityczny nienawiść. Wszyscy się nienawidzą i to otwarcie na antenie, dorośli ludzie. Ludzie niby wyedukowani, niby mądrzy, bo Wojewódzki nienawidzi Mai Sablewskiej, Maja Sablewska nienawidzi Dody, Doda nienawidzi Nergala, Nergal nienawidzi Kuźniara, kółko się zamyka.
Majka jest najbardziej fałszywą osobą, jaką znam. Tak naprawdę mnie e, nie lubi, cały czas mi dołki kopie, nigdy mi e, po naszym rozstaniu w niczym nie pomogła.
Nawet ostatnio sportowcy zaczęli otwarcie o tym mówić, jak się nienawidzą. Nienawidzą się e, na boisku, poza boiskiem, w szatni, nienawidzą się piłkarze, nienawidzą się kierowcy rajdowi. Co się dzieje?
Nienawiść nas nakręca.
To my jakoś odstajemy, musimy dzisiaj w tym programie więcej emocji, więcej nienawiści.
Nie odstajemy, ja też cię nienawidzę.
No to się wydało i dzisiaj będziemy badać, jak bardzo kto kogo nienawidzi.
Od zawsze.
Eliza Michalik
I Marcin Teller. Nienawidzę Antoniego Macierewicza. Nie, to byłoby zbyt osobiste wyznanie. Dobrze, cofniemy taśmę. Chciałabym Państwu opowiedzieć dziś bajkę o Żelaznym Wilku. Chciałabym opowiedzieć bajkę o człowieku, który został e, trochę zapomniany. To jest pan Antoni Macierewicz, bo w ogóle to jest taka polska maniera, że ktoś przyjdzie, schrzani wszystko, co można, tak, zepsuje wszystko, co da się zepsuć i my natychmiast e, o tym zapominamy.
schowa się i już.
Ja się nie dziwię, że w Polsce jest e, największy prawie w Europie odsetek kobiet bitych przez mężów, które z tymi mężami pomimo tego bicia i maltretowania siedzą przez dwadzieścia lat, bo nam się po prostu nie tylko kobietom, ale również mężczyznom mózg resetuje.
Albo nam się nie chce.
Dostaniemy po razie i zapominamy. I my Polacy też tacy e, jesteśmy. Kilka spraw było w tym tygodniu, które sprawiły, że tak mi się po prostu zebrało na to, żeby opowiedzieć o Antonim Macierewiczu. Sprawa Nangar Khel.
Najgłośniejsze chyba.
Najgłośniejsza, tak? Sprawa, jak mówi generał Skrzypczak, nakręcona przez ludzi Antoniego Macierewicza, bo to była sprawa, która wybuchła, tak? Jeśli tak to można określić, na przełomie rządów PiS i P O, kiedy Platforma przejmowała rządy po PiSie.
I została wykorzystana politycznie, jak każda taka głośna sprawa.
Tak, i generał, i generał podejrzewa, że to było tak, że w cieniu gabinetów jacyś nieudacznicy polityczni zwani politykami PiSu sobie pogadali, jakby tu zrobić, żeby za fajnie się te rządy nie zaczęły. No i wymyślili, tak? I wymyślili, że żołnierze ostrzelali cywilów w wiosce Nangar Khel w, w Afganistanie. Tylko
Czy zaznaczmy, że zostali właśnie uniewinnieni, chociaż ja jest tak trochę się wycofuję z jedno, jednostronnej opinii, ponieważ Wyrok sądu jest niejasny.
tak.
Nie udowodniono im winy tak naprawdę. Stwierdzono, że nie ma dowodów na to, że wiedzieli, że budynki, do których strzelają, są zamieszkałe.
No i dobrze. Nie no, Marcin, co ci w tym nie pasuje?
Ostrzeliwali puste budynki.
No, postępowanie sądowe na tym polega, że musisz coś komuś udowodnić. Nie swoją niewinność udowodnić, tylko tobie muszą winę udowodnić, więc skoro nie udowodniono...
Oczywiście, natomiast mam prawo mieć na ten temat jakąś opinię. Uważam, że okej, takich, takich sytuacji wojennych jest multum, nie tylko w polskim wojsku, dokładnie to samo robili Amerykanie. Co się dzieje na wojnie dotyczy wojennej rzeczywistości, czasami ciężko to przełożyć na, nazwijmy to normalny świat, ale sprawa nie jest do końca czysta, bo, bo prawdopodobnie był tam element zemsty.
Sprawa Nangar Khel to jest tylko jedna sprawa, ale również mecenas Jan Widacki został uniewinniony z zarzutów o to, że nakłaniał jednego z gangsterów do, do składania nieprawdziwych zeznań, żeby obronić szefa gangu Pruszkowskiego. I to jest też bardzo charakterystyczne, że ta sprawa została nakręcona przez ekipę, przez prokuraturę pisowską. Bardzo dużo się wtedy w mediach mówiło. Mecenas Jan Widacki był jednym z głównych krytyków Prawa i Sprawiedliwości. Wobec tego, jak sam podejrzewa, trzeba było nakręcić coś, żeby pokazać, że jest jakiś układ, tak? Że jest zmowa na przykład znanego krakowskiego prawnika z gangsterami. Oczywiście wtedy we wszystkich mediach zszargano mu reputację. Teraz, po paru latach, jak okazało się, że człowiek jest niewinny, zniknął na te kilka lat z życia publicznego. Pies z kulawą nogą o tym nie wspomniał nigdzie, w żadnym serwisie informacyjnym, w żadnej gazecie, nigdzie o tym nie było, tak?
To jest znamienne, że robi się dużo szumu wokół oskarżenia, natomiast przeprosiny, jeżeli już się pojawiają, to na ostatniej stronie małym drukiem. I nikt specjalnie na tym pożywki sobie nie zrobi, no ani media, ani politycy.
Ja sobie też, ja sobie też przypominam e, e, sprawę pana Jana Podgórskiego e, ze szpitala M S W I A i pamiętam, e, jak pan Szczygło, nieżyjący już, wyrzucił go z wojska, bo prokuratura wojskowa zarzucała mu popełnienie nam różnych przestępstw korupcyjnych, przyjmowanie łapówek, fałszowanie dokumentów. Tak, Ziobro, jak pan Podgórski był jeszcze przesłuchiwany, był w C B A, już zdążył zrobić konferencję prasową i oznajmić wszemi wobec, że to jest lekarz mafii. Później się oczywiście okazało, że sąd go po dwóch dniach wypuścił. A teraz, niedawno, w lutym tego roku, pan Podgórski został uniewinniony. Gazeta Polska napisała tekst, w którym właśnie napisała, że Antoni Macierewicz yy, wygrywa wszystkie procesy, te, które mu wytaczają ludzie zniesławieni w jego raporcie z weryfikacji, z likwidacji W S I.
W raporcie W S I.
No i tutaj znowu, tak, słyszałem, że w Petersburgu rozdają rowery. Nie w Petersburgu, tylko w Moskwie, nie rowery, tylko samochody i nie rozdają, tylko kradną, tak?
No to tak.
To jest mniej więcej tak, informuje ta gazeta. To jest tak, proszę państwa, że ci ludzie zniesławieni przez Antoniego Macierewicza On z nimi nie wygrywa procesów, tylko sąd oddala ich pozwy. A oddala dlatego, że nie można pozwać imiennie Antoniego Macierewicza,
Przeżyłem ten czas, kiedy wyrywano obraz Matki Boskiej Częstochowskiej. Przeżywałem zdejmowanie, zdzieranie, przeżywałem próby wyeliminowania, więc to w historii najnowszej Polski nie jest żadna nowość.
tylko można pozwać urząd, który on wykonywał. Czyli nie pozywamy Antoniego Macierewicza, tylko niestety pozywamy odpowiednie ministerstwo, w tym wypadku Ministerstwo Obrony Narodowej. I z czysto formalnych powodów sąd te pozwy oddala. Następnie ci ludzie piszą kolejne pozwy, tym razem adresując je właściwie do ministerstwa. Ale to, co mnie najbardziej dołuje, to to, że Macierewicz jest w tym kraju zawsze górą. Kto by nie rządził, jakakolwiek byłaby ekipa, on jest zawsze górą.
Się pojawia.
I tacy ludzie zawsze, słuchaj, wypływają, włos mu z głowy nie spadł.
I do tego chciałem dojść, że powiedziałaś, że bardzo łatwo w Polsce złamać e, karierę profesorowi, lekarzowi, prawnikowi.
Ani jeden.
Natomiast kariery nie da się złamać, cholera jasna, politykowi. E, mimo oskarżeń, mimo różnych zarzutów, patrz Andrzej Lepper, patrz, e, nie wiem, Mirosław Drzewiecki. Dalej są, nie dyskredytuje ich nic. W polskiej polityce można trwać, trwać i trwać.
I to jest pytanie, które chcę zadać. Dlaczego kochamy przekrętów, nieudaczników, ludzi niezdolnych, nieuczciwych, niewykształconych, źle znających się na swojej robocie, a w dodatku nie jestem pewna, czy normalnych do końca.
Jak powiedział grecki filozof, what the fuck?
Na buraka awansował zdaniem Władysława Frasyniuka. Było, nie było autorytetu, e, również czasami w sprawach polityki. Grzegorz Napieralski.
Podobno, przepraszam, że ci przerwę, podobno najbardziej wyśmiewany polityk. On gdzieś się tak żalił, tudzież ludzie z jego otoczenia, że nie wiedzą dlaczego, ale publicyści, dziennikarze jakoś sobie wzięli jego na celownik. Ciekawe dlaczego.
Wszyscy mamy prawo w pełni wykorzystać swoje możliwości. Dla swojego dobra.
No dobra, można wyjąć komórkę i robić zdjęcia, jak się jest politykiem i się widzi prezydenta Obamę i wiesz, i robienie zdjęć?
No to taki obciach jest, bo to świadczy o tym, co robi ten, który robi te zdjęcia, to znaczy, że on się czuje gorszy, mniejszy. Um, um, no zobaczył celebrytę i, i chce sobie uwiecznić zdjęcie. Tak robią piętnastoletnie dzieci, panie Grzegorzu.
Nie wypada.
To trochę dziwne.
Ale jeszcze gorsze od tego, że on robił zdjęcia, jest to, że on nie widzi w tym niczego złego, bo to jest tak naprawdę rzecz, która mnie <laughs> zupełnie załamała. Robił zdjęcia, okej, chwila słabości, zrobił zanim pomyślał, u Grzegorza Napieralskiego to normalne, on tak ma, tak? Ale wiesz, to, że on po chwili refleksji, kiedy mu dano czas na zastanowienie, kiedy były jakieś tam afery w mediach, tak,
Co więcej, mógł uzgodnić, przegadać, przedyskutować to z kimś, mądrzejszym może.
tak, on, on sobie przemyślał i stwierdził, że okej, że to jest normalne, że przyjechał ważny przywódca i zrobił sobie zdjęcie. Z tą panią, która tańczy na róże, też sobie robił zdjęcia. Z tymi blondynkami też sobie...
Też.
A może on po prostu powinien fotografem zostać, słuchaj, może on się minął z powołaniem.
On mi się rysuje jak piętnastoletnie fanki portali społecznościowych, które dopadną byle kogo, jakiegokolwiek os- osobę znaną, robią zdjęcie i później wrzucają, patrzcie, to mój kolega. Panie Grzegorzu, pan chce, żeby cały naród uwierzył, że pan jest kumplem z Barackiem Obamą, czy o co chodzi? Bo to, że pan siedział przy jednym stole, to widzieliśmy, chcę przypomnieć, że jest parę e, telewizji w Polsce, które to pokazały.
Nie znasz prawa podstawowego fizyki, kopnięty w dupę spin doktor odwraca się, spin rotuje i opluwa tego, którego kopnął?
Rozpina się bluzka na widok premiera Tuska.
Guziki wszystkie zapięte na pewno. Trochę taki jestem z... Patrzę na letni strój pani redaktor i dlatego nie, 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 nie kojarzy mi się z, z, z tym, z, z dopięciem wszystkiego na ostatni guzik. Ale to jest... Ja wiem, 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 to nie przegana, wręcz przeciwnie. Bardzo lubię y, lato.
Grzmią obrońcy kobiet, obrończynie praw kobiet w Polsce, że Donald Tusk e, i że w ogóle Platforma zaczyna być gdzieś tak bardzo się seksi, seksistowską partią.
Tak. Jest bardzo seksistowską partią i powiem ci, że widziałam tę konferencję prasową, bo mówimy o konferencji, gdzie premiera e, rozproszyła podobno jakaś niedopięta bluzka dziennikarki, co bardzo charakterystyczne dla Polski.
Dziennikarka.
Przez tydzień mówi się o tej niedopiętej bluzce, a nikt jej nie pokazał. A ja tak bardzo chcę zobaczyć, jak ona była ubrana, że to na premierze zrobiło takie wrażenie.
To znaczy, o, to jest wina...
Coś jej się nie dopinało, ale
To jest wina tej dziennikarki, proszę państwa, bo ona się zapytała, czy wszystko jest dopięte na ostatni guzik. Na co? No wiadomo, Donald stwierdził, że jest...
tak, to jest zawsze...
Jak patrzy na te guziki, to już dopięte i że bardzo lubię. Po czym nastała pauza, lato.
To jest zawsze wina kobiety. Tak, my to wiemy.
Dlaczego Donald Tusk lubi lato?
Cokolwiek się nie stanie, to jest zawsze nasza wina. Zdziwił mnie tym pan premier, bo sądziłam, że jest trochę bardziej, trochę lepiej wychowany, wiesz? I tu mnie autentycznie zdziwił, bo...
Poniosło go może, wiesz, upały, lato.
No ale co go poniosło? To jest szef rządu, guzika nie widział, no na litość boską.
Sam ślubi...
No przecież facet, wiesz,
Będziemy mówić o tej pani. Tu guzików nie ma.
to ją musiało zaboleć, słuchaj.
Natomiast...
To przykre musiało być, jak mąż się, wiesz, publicznie, prywatnie tam jeszcze, ja rozumiem, można machnąć ręką, ale publicznie wszyscy słyszą, jak go tam rozpraszają jakieś guziki. Ja nie oburzam się tak jak partia kobiet, że to jest takie strasznie seksistowskie. Może się nie oburzam, dlatego że też mi się zdarza powiedzieć, ale ciacho, jak przyjdzie jakiś facet i też mnie tam czasem coś rozproszy, więc okej. Aczkolwiek wyznanie tego publicznie to już zupełnie inna sprawa niż tam sobie gdzieś rzucenie komentarza prywatnie, ale naprawdę najbardziej jestem zdziwiona um, tym, że on to w ogóle powiedział, bo nie wydawał mi się takim facetem. Nawet się zastanawiałam, czy ktoś mu nie doradził, żeby sobie nie zrobił P R-u jakiegoś takiego luźnego gościa, a wyszło mu to, no słabo to wyszło.
A la Berlusconi, tak? Może trochę do Polski będzie tak bunga-bunga z Platformy Obywatelskiej przyciągnięte.
Słabo.
Może Sarkozy, prawda, żona w ciąży. Berlusconi, bunga-bunga, wiadomo, miliard kochanek. Może Donald Tusk poczuł się tak, że on jest gorszy, że ma jakieś kompleksy, że coś powinien z tym zrobić.
Że z tą jedną żoną, tak, że, że tak słabo, że nie wymienia na młodszą i tak dalej. No
Bo ja go w tym tygodniu obserwowałem. On się również spotkał z dziećmi i y, pytanie od dzieci padło, przy którym on się najbardziej rozbuchał, rozmarzył, rozgadał, to o pierwszą miłość. Zaczął wspominać, jak to biegał za koleżanką, podglądał gdzieś tam w podstawówce, pozdrawiam ją, e, siedząc w rozpiętej koszuli wśród parku, coś się dzieje.
Słuchaj, to ty mi, to ty mi powiedz, podobno latem faceci tak mają.
Czy to nie jest za daleko posunięty poziom?
Ale to, ta pani, pokaż, to jest właśnie dowód tego, ta pani w ogóle siebie tu nie przypomina na tej okładce, tak.
Pani jest... I o to znaczy, że dobrze, trzeba się kreować.
Niezła reklama, mamy dwie gazety wprost, tak.
To kupiliśmy cały nakład. E, ale,
Ona, zobacz, ona w ogóle nie jest do siebie podobna.
ale proszę państwa, gazeta, której redaktorem naczelnym jest Tomasz Lis. Człowiek, który dba o jakość języka, który wśród polskich dziennikarzy ma dosyć no, wysoką pozycję. I dlaczego na okładce jest, dlaczego w polskim parlamencie roi się od miernot? I jest ta pani. To jest obrażenie tej pani. Czy ta pani jest miernotą? Skąd my to możemy wiedzieć? To, że tańczy na rurze, jeszcze nie określa poziomu jej osoby.
Ja myślę, że ty do tego podchodzisz w niewłaściwy sposób, bo wszystko jest kwestią...
Ja bym tutaj mógł dać jeszcze trzydzieści innych twarzy, które bardziej na em, definicję miernoty zasługują.
E,
Proszę.
wszystko jest kwestią tego, jak na coś patrzysz. Patrzysz na to e, z niewłaściwej strony. Powinieneś mianowicie tak, na tę piękną okładkę, proszę państwa, spojrzeć z takiej strony oto, że czytałam kiedyś wyniki badań, że najlepiej wszystko sprzedadzą piersi damskie, biust, proszę państwa.
Że tak? Seks generalnie.
Czegokolwiek byście nie chcieli sprzedać, golizna, seks, biust, sprzeda wszystko.
Ale tu jakiś jaszczur jest na biuście.
Nie wierzę, że jakakolwiek seks afera była. Dlaczego ja zostałam ominięta?
I tyle. I nie doszukiwałabym się tutaj jakichś głębszych sensów. A jeżeli chodzi o słowo miernota, to jest przymiotnik i wydaje mi się, że przymiotniki wchodzą w zakres wolności słowa. Nie gorszyłabym się przymiotnikami.
Ja nie mówię, że godność słowa nie jest złamana, mówię, że ta pani nie zasłużyła na to określenie. To jest zupełnie co innego.
Ale słuchaj, mówisz, że nie zasłużyła, że my nie możemy wiedzieć, czy zasłużyła, ale z drugiej strony może zasłużyła, też tego nie wiesz.
Myślisz, że redaktorzy dogłębnie, redaktorzy wprost dogłębnie poznali tą panią, przeanalizowali jej postawę psychologiczną, jej intelekt, jej...
Jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. A jaka jest według ciebie definicja miernoty? Kto to, kogo nazwałbyś miernotą?
No,
Pan jest inteligentny, ale pan inteligencji się uczył, a ja inteligentny urodziłem się.